Część pokazywania rzeczy Marsa, bo tamten czas był za długi, więc zrobię szybko. To jest niebieska pasza, to jest czerwona pasza. Zaglądamy tam dalej. Tutaj są miski takie. Tutaj się otwiera jedną. Dobra, tutaj mamy kartkę Marsa. No. I to urodzenia, imię ojca, imię matki, rasa, maść, dyscyplina, płeć. Wszystko widać, ok. Dobra. Tutaj mamy skrzynkę, otwieramy ją. Tutaj jest taka półeczka i tutaj jest taka szczotka z napisem Mars, taka szczotka. Tutaj jest jakieś takie kółeczko, gumeczka. Tutaj jest napisane, jak pasze są. Sobie zatrzymajcie i no, przeczytajcie. Tutaj jest takie jakieś kółeczko. A, ci jest szczotka wypada. Tutaj jest jakiś wieszaczek. Z tego będę tutaj robić nachrapnik, więc tutaj leży sobie. I tutaj jest z drukarki napis Mars, a tutaj są jakieś smaczki, żeby była nagroda. I tutaj tak, tutaj mam taki jakby woreczek na smaczki. Tutaj są w tym smaczki jabłuszkowe i takie niebieskie. To jest pudełko na torcik Marsa, który będę robić. I tutaj jest taka, o, taka ładna szczotka, którą sama robiłam. No, dobra. Okej. I tutaj mamy tak. No tutaj bacik do lonżowania. O, on jest taki długi, ale no. Dalej mamy tutaj w takim pudełeczku takim. Mamy miareczkę jakąś, takie zarąbiste kółko, bo ono jest takie, patrzcie, ono się tak i można wyczepić do każdego kantarka, więc takie serduszko, takie o, się zmienia tutaj na srebrne. Lonża, tu jest rzep pod tą lonżą, tylko go nie chcę wyciągać. I tutaj jest mój bacik, który jeszcze będę musiała zrobić mu rączkę. Więc jest to wszystkie te, no, to wszystko. Chciałam zrobić, że tego transmituję na żywo, ale coś, że mi jakiś błąd wystąpił, więc no dobra. Więc no, to jest druga część rzeczy Marsa, więc tak to wygląda.